A teraz gadaj, gdzie jest książę Whisper? Nie mam pojęcia, został porwany, skąd mam wiedzieć, co się z nim teraz dzieje? Ja wiem, że ty coś wiesz, tylko nie chcesz nikomu powiedzieć. Ja znam całą tajemnicę, ale czekam, aż ty ją powiesz, żeby potwierdziła się moja teoria. Dobra, a teraz gadaj, powiedz wszystko, bo inaczej ty też możesz zaginąć. Dobra. Król Sztorm znienawidził Whispera za prawdę, którą poznał w dniu jego narodzin. Znienawidził i kazał gdzieś wysłać, gdziekolwiek, żeby tylko zniknął mu z oczu. No, a ja nie chciałam, żeby coś mu się stało, no i oddałam go mojej przyjaciółce pod opiekę. Przez te 8 lat cały czas tam mieszka. Czasami go odwiedzam, ale tak, żeby Sztorm o niczym nie wiedział. Więc dobrze, już wszystko wiem. Nie martw się, twój książę zaraz zostanie odnaleziony. Nie, ale Sztorm, poczekaj! Chcę ogłosić bardzo ważną wiadomość. Książę Whisper został odnaleziony! Ciekawe, kto to tak puka. Idę to sprawdzić. Czego potrzebujecie, drogie dzieci? Księcia! Potrzebujemy księcia! Dobra, a teraz skończ już tą swoją grę i oddawaj mojego brata, księcia Whispera. Dobrze, Gerardzie, wiesz, co robić. Książę Whisper!
Już idę! A kim wy jesteście? Ciociu, co tu się dzieje?
Jestem twoją siostrą i przyszłam cię zabrać do domu, do pałacu.
Ale przecież mój domek jest tutaj, no bo moja mamusia zawsze mnie tak czasem odwiedzała.
No, wiem, ale tajemnica została odkryta i tutaj nie mieszkasz. Mieszkasz w zamku, jesteś księciem Fryzji. Okej, no to zakładaj to teraz i wracamy do domu. Dobrze, a teraz chodź za mną.
Dobrze, a jak się nazywasz?
Jestem Blossom i jestem twoją starszą siostrą. Tutaj w swoim ogródku, tutaj będziesz spędzał popołudnia, jeśli będzie piękna pogoda.
Ojeju, jak tu pięknie!
Cieszymy się, że tobie się tutaj podoba. A tutaj jest Antoni, twój nowy opiekun.
Dzień dobry, panie Antoni.